Następna opowiastka to jest o tym, jak pojechaliśmy na szczupaki z wujkiem. To znaczy ja i ten Wiesio, co najczęściej jeździliśmy we dwójkę tam. Ale na rowerach jechaliśmy. Z tym, że wujka ciągnął pies, taki duży pies myśliwski, bo wujek był po wypadku motocyklowym. I najpierw ci o tym wypadku powiem. Pojechali wujek jako prowadzący i miał na siodełku z tyłu sekretarza nadleśnictwa. I w drodze powrotnej, późno wieczorem, późno, bo tak przeciągnęło się zebranie, może tam jeszcze po zebraniu co było, no nie wiem, tego nie opowiadał wujek. I jechali tą szosą, a ta szosa była jeszcze sprzed wojny łącząca Berlin z Królewcem. Akurat ta trasa taka, czyli były płyty betonowe i co kawałek tylko było takie łączenie i tak puch, puch. No, jechali na motocyklu i w pewnym momencie z lewej strony lasu wyjechały dwa konie z wozem, a na wozie kradzione drewno już pocięte przez leśniczych. To jakieś drzewa były takie do likwidacji, czy jeszcze ścięte przez tych złodziei. I wujek nie zdążył ominąć, bo to tak było, z lewej strony wyjeżdżał ten wóz. Wujek chciał ominąć lewą stroną i zawadził nogą o ośkę tylnego koła lewego. I wywalili się obaj. W rowie leżeli, nieprzytomni. A wtedy samochody nie jeździły tak często jak teraz, że korki i tak dalej. Od czasu do czasu jechał samochód. No i przyjeżdżał jakiś samochód właśnie w stronę tej wsi Rytel. Zobaczył przewrócony motocykl i ludzi w rowie. Jakoś z tego rytla, nie wiem, czy pobudził kogo, czy coś, w każdym razie gdzieś wezwali pogotowie do szpitala. No i Składanie nóg. Tamten na siodełku jeszcze bardziej był poszkodowany niż wujek. Połamane nogi. No i później już wujek po tym szpitalu długo, długo, długo sam nie jeździł na rowerze ani na motocyklu, a na rowerze pies go ciągał. No i teraz o tym psie. W tamtą stronę my na swoich rowerach z tym Wiesiem, a wujek pierwszy ciągnięty przez psa. A ponieważ to był pies myśliwski, co wiele w wodzie przebywał, jak na kaczki czy coś, prawda, było polowanie, to wpływał do wody i miał przeziębiony pęcherz. I co chwilę zatrzymywał się pod drzewkiem, siu, siu, siu. Wujek puszczał smycz, rozumiesz? Ten się załatwiał, podbiegał, wujek łapał i dalej go ciągnął. No to było w tamtą stronę. No zajechaliśmy do tego Milochu, do łodzi, my za wiosła, a wujek miał ten, jak się nazywa, no, rzutnik, tak, na korbelkę, nie? Rzucał. No i tam ze 3, nawet 4 szczupaki złapał. Ale to trwało, no, 2, może 3 godziny tego wiosłowania w jedną, w drugą stronę, tak niedaleko odpływaliśmy. No i wreszcie już się robiło tak, wujek mówi, no chłopaki, wracamy, bo zaraz się ciemno zrobi. No dopłynęliśmy do tamy, ta czynność tam zawiązania tego łańcucha. Oddaliśmy klucze do leśniczego, no i wujek mówi, no to cześć chłopaki. Wjechaliśmy tylko do lasu, a wujek ten ciągnięty przez psa poszedł. Póki trochę było jeszcze widać niebo, no to było, można było jechać na rowerze po ścieżce, bo to ścieżka leśna była. Ale jak się gdzieś chowało niebo, bo drzewa zasłaniały, to nie było nic widać. No i trochę trzeba zwalniać, powoli jechać. Reflektorów nie mieliśmy w rowerach. Dojeżdżamy do nadleśnictwa.
Wujek siedzi w fotelu, pali papierosa. No i dzisiejsza młodzież. Ja stary już dawno siedzę sobie. Ja mówię, tak, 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 jeszcze słychać, jak wujek dycha ze zmęczenia. O tak, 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 tak lubił się przekamarzać, a lubił młodzież. No i takie było przeżycie z tego wyjazdu.